My chcemy przyjrzeć się, co się dzieje z człowiekiem w momencie, kiedy docierają do niego treści zawarte w encyklice Laudato Si. Papież w swojej encyklice pokazuje nas i planetę w takiej relacji, że to jest nasz dom. Z jednej strony my wiemy, że zamieszkujemy swoje ciało i mamy o nie dbać. I wielu z nas o nie dba. Że zamieszkujemy swój dom rodzinny, dbamy o niego, bo czujemy, że on jest nasz. A to dobro wspólne, które nas otacza, rośliny, uważamy, że to jest niczyje i że możemy z tym robić wszystko i nie ponosić za to żadnej odpowiedzialności. A papież Franciszek mówi, to jest twój dom. Jak ty zadbasz o to miejsce, które otrzymujesz na chwileczkę od Pana Boga, taki dom otrzymają twoje dzieci. Caritas Polska, przygotowując ten projekt, zdaje sobie sprawę z tego, że jest taka dewastacja ziemi, dewastacja środowiska. Między innymi wypływa z tego, że człowiek jest nieuporządkowany wewnątrz. Ta pustynia jego wewnętrzna, to jest to, co papież Franciszek mówi w encyklice, powoduje, że jest pustynia na zewnątrz, że niszczymy dużo rzeczy. Wielu młodych ludzi, którzy uczestniczą w strajkach klimatycznych, buntują się przeciwko temu, co się dzieje, szukają pomysłów, w jaki sposób mają postępować i nagle papież Franciszek dociera do nich z takim dokumentem. Chcemy zobaczyć, co się dzieje w momencie tego zdarzenia, jakie są pomysły, jakie pomysły mają młodzi ludzie, konfrontując się z tymi treściami, które są zawarte w encyklice. I jeżeli te pomysły powstaną, to my chcemy być takimi patronami tego pomysłu, dawać im wsparcie merytoryczne i pozwolić na to, żeby potężna organizacja społeczna, jaką jest Caritas Polska, dała ogromny wkład i materiał, i narzędzia młodym ludziom, żeby dawać im narzędzie do buntu. Chcemy zmieniać nasze codzienne przyzwyczajenia. Chcemy zrezygnować z naczyń jednorazowych, z, z folii, z plastiku. Projekt do tej pory działał w pięciu diecezjach. Teraz jest rozszerzony o, o siedem kolejnych. Dwunastu animatorów gromadzi się w Centrum Okopowa, żeby pozastanawiać się, w jaki sposób dotrzeć do tego młodego człowieka, usłyszeć go, no i potem przeżyć kolejne zderzenie, bo mówiłem o zderzeniu encykliki z sercem młodego człowieka, a z drugiej strony jest też zderzenie tego całego pomysłu, tego wulkanu energii młodzieńczej z instytucją, bo to się wszystko wiąże z biurokracją i te zderzenia są często bolesne. Dlatego my się zastanawiamy, w jaki sposób miękko z tym wszystkim wylądować. I pomóc ma nam w tym doświadczenie tych pięciu diecezji, które w zeszłym roku realizowały swoje projekty.
W ramach projektu Laudato Si w diecezji zielonogórsko-gorzowskiej zorganizowaliśmy spotkanie dla wolontariuszy Caritas i było to spotkanie pod hasłem Młodzi Młodym, Ekologia w praktyce. W ramach tego spotkania chcieliśmy przekazać młodym ludziom dwa takie filary, trochę wiedzy ekologicznej, ale też praktycznego doświadczenia, po to, żeby stali się ekologicznymi liderami w swoich środowiskach i byli takim dobrym zaczynem. Poprowadzili innych młodych ku myśli właśnie ekologicznej i też doświadczyli tego, że chrześcijanin żyje ekologią na co dzień, że to są realne wybory w moim życiu. I teraz, żeby dać im takie praktyczne doświadczenie i też dać im taką sprawczość, budowaliśmy domy dla owadów. Tych domów powstało ponad dwadzieścia, budowali oni je swoimi rękoma i tak wybudowane, oznaczone, zabrali w swoje środowiska tam, gdzie żyją, do swoich szkół, do parafii, na osiedla. Teraz one są montowane w tych różnych miejscach, a jednocześnie w miejscu, w którym trwały warsztaty, stworzyliśmy taki zakątek Świętego Franciszka, w którym jest bardzo duży, metrowy taki hotel dla owadów. I taki sam hotel powędruje do ogrodu księdza biskupa diecezjalnego. Mamy na to jego zgodę, ale też jego pragnienie, żeby taki dom był.
Projekt będzie działał do końca dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. Co będzie można uznać za sukces tego projektu, jeżeli będzie wspólnota ludzi, młodych ludzi w Kościele, którzy nie będą patrzyli na to, kim są jednostkowo, co mogą wnieść jednostkowo, tylko jak działa wspólnota, jaką siłą jest wspólnota ludzi zatroskanych o środowisko w Kościele Świętym.